Pani minister no nie powiedziała tego wprost, ale ja tak tę wypowiedź jej zrozumiałem, że ona liczyła na pana autorefleksję, że to nie są pieniądze dla pana, że nie dało się wprost zakazać panu wystąpienia o te dotacje, natomiast wydawało się jej naturalne, że akurat polityk partii rządzącej takiego wniosku o dotację nie złoży.
Mhm. Co, co, co mogę odpowiedzieć panu na tak postawioną sprawę? No ja uważam, nie mam, nie mam w ogóle, nie będę przepraszał za nic, bo nic złego nie zrobiłem. Nie będę mówił o tym, że tam zgodnie z prawem czy nie z prawem, to, to jest mało ważne.
No, jest ważne.
Pytam się tylko, dlaczego teraz właśnie, znaczy, dlaczego się wyklucza moją żonę z normalnego życia społecznego?
Pana, dlaczego żona? Nie chowajmy się za żoną. Macie wspólnotę majątkową.
No to więc nie, dlaczego się nas...
Pa, chwileczkę, macie wspólnotę majątkową.
Wy...
Pan we wniosku jest wskazany jako osoba do kontaktu.
Tak jest.
Pan mówi, że ten wniosek wypełniał, więc pomagał wypełniać.
Nie wypełniałem. Nie, nie, nie. Nie pomagałem.
A co pan wcześniej powiedział?
Wniosek robiła firma zewnętrzna.
Ale wcześniej, że pan uczestniczył w tym.
Tak, uczestniczyłem, tak.
Tak. Więc był pan wskazany jako osoba do kontaktu. Nie macie rozdzielności majątkowej, więc to pański majątek mhm. także rośnie. Więc zostawmy tą żonę w spokoju, bo to właśnie wygląda jak chowanie się za jej plecami. No, pan jest beneficjentem dzisiaj tego programu K P O również.
Też. Słyszał pan panią minister. Mówi, że nie powinienem, ale yy, nie można wykluczyć. No, wydawało nam się, wydawało mnie się, przepraszam, dobra, żeby było. Jestem nadal przekonany o tym, że jako przedsiębiorca, jako ten, który musi dbać o rozwój firmy i musi dbać o to, żeby ludzie w tej firmie zarabiali dobrze i godnie, muszę tą firmę rozwijać. Ona musi być konkurencyjna na rynku i musi y, ściągać klientów. Konkurencyjność takiej firmy, y, ja już nie chcę mówić o kowidzie, który był parę lat temu, ale to jest trudny biznes, szczególnie u nas nad morzem. Sam pan widzi, pogoda, teraz sinice, ludzie są y, albo przyjadą, albo nie przyjadą. To nie są czasy lat, lat dziewięćdziesiątych, gdzie ludzie y, na trzy miesiące przed przyjazdem zamawiali w czasy na dwa tygodnie.